Stylu to, że padło mało bramek, to pół biedy, padła jedna samobójcza, wyjątkowo skandaliczna. Kilkudziesięciu rasistów kibicujących Koronie Kielce protestowało przeciw grze w ich drużynie czarnoskórego Brazylijczyka. Nie chcemy Murzyna, Korona to biała drużyna, skandowali. W Kielcach jest Michał Kwiatkowski. Witaj, powiedz, co władze P Z P N i władze Korony Kielce chcą zrobić, by był to ostatni tak skandaliczny wybryk.
Władze klubu przekazały policji zapis spotkania z kamer przemysłowych. Jeżeli na tym nagraniu uda się rozpoznać twarze, to możemy się spodziewać wniosków do prokuratury wobec sprawców. Ponadto te osoby już nigdy nie wejdą na kielecki stadion. W przeszłości w Polsce zdarzały się rasistowskie incydenty wymierzone w przeciwników na stadionie, ale rasizm ponad miłość do własnej drużyny to trzeba przyznać zjawisko nowe, oczywiście groźne, ale przy tym całkowicie absurdalne. To pseudokibice Korony podczas tego meczu nie wywiesili klubowych flag i dopingowali przeciwników. Dlaczego? Przeszkadza im ten zawodnik, Hernani.
Biały klub to jest Korona, Hermani biały nie jest.
White Club, jak śpiewają, tak, tak też powinno być.
Brazylijczyk Hernani podpisał kontrakt z Koroną kilka tygodni temu. Wczorajszy incydent dyplomatycznie bagatelizuje.
Atmosfera, kibice bardzo pomagają, drużyna. Jestem bardzo szczęśliwy.
Trzeba oddać sprawiedliwość prawdziwym kibicom z Kielc. Opinię popsuła im zaledwie garstka szalikowców. Większość podczas meczu wygwizdała i wyśmiała rasistów. Śmiech i gwizdy to najprawdopodobniej nie jedyna kara, która spotka tych, którzy wznosili rasistowskie okrzyki.
Zapadła decyzja zarządu klubu o przekazaniu zdjęć z monitoringu policji z prośbą o identyfikację osób.
A co z odpowiedzialnością samego klubu? Na świecie rasizm na stadionach jest ostro karany przez krajowe federacje. W lidze niemieckiej kara dla klubu to dziesięć tysięcy euro, w rosyjskiej dwadzieścia trzy tysiące, w greckiej aż sześćdziesiąt pięć tysięcy, we włoskiej sześćdziesiąt tysięcy euro. We Włoszech to nie koniec. Lazio Rzym, którego kibice słyną z rasistowskich wybryków, wielokrotnie musiało grać przy pustych trybunach.
Sędzia ma nie tylko prawo, ale obowiązek przerwać ligowy mecz, jeśli na stadionie, na trybunach zauważy transparenty o treści faszystowskiej.
W Polsce sędzia nie przerwał nawet tego meczu, podczas którego Emanuela Olisadebe obrzucono bananami.
Przede wszystkim karanie klubów za każdy incydent rasistowski.
P Z P N kar finansowych nakładać nie zamierza i odbija piłkę.
No nie można wyłapać, zmonitorować ty, tą, tą, tą dziesiątkę czy piętnastkę tych, przepraszam, no, no terrorystów i przykładowo ich osądzić.
Kluby nie zawsze to robią, zazwyczaj w obawie przed zemstą stadionowych bandytów. Michał Kwiatkowski, Wydarzenia.